Święta zbliżają się wielkimi krokami, dlatego dnia 14 i 15 grudnia został zorganizowany kiermasz, z którego dochody zostały przeznaczone na zorganizowanie wigilii dla naszych lokalnych seniorów. Kilka dni później nasi uczniowie mogli pod sekretariatem wrzucać kartki świąteczne dla seniorów oraz zostawić tam też swoje stare ozdoby świąteczne z domu, aby nadać im drugie życie. W ostatnim tygodniu przed przerwą świąteczną odbyły się również wigilie klasowe. Większość klas ze swoimi wychowawcami zasiedli do jednego stołu, jedząc pyszne potrawy przygotowane przez uczniów. Rozdaliśmy też prezenty osobom, które wylosowaliśmy do stworzenia jakiegoś upominku. Był to czas, w którym mogliśmy zatrzymać się na chwilę i zapomnieć o tym, co nas różni, a czerpać z tego, że jesteśmy tu wszyscy razem i to docenić. Z okazji zbliżających się świąt życzymy Wam w imieniu telewizji wszystkiego dobrego, przede wszystkim odpoczynku i czasu spędzonego z rodziną. Mamy nadzieję, że spotkamy się po nowym roku z naładowanymi bateriami do dalszej pracy. Życzymy Wam również wszystkiego dobrego z okazji zbliżającego się nowego roku. Mamy nadzieję, że będzie jeszcze lepszy niż poprzedni. Do zobaczenia w następnym materiale.
Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, Chrystus się rodzi, anieli grają, anieli grają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, Chrystus się rodzi, anieli.